Spotykamy się dzisiaj w niesamowitym miejscu, w Fabryce Czekolady w Skarbimierzu, gdzie firma Mondelez prezentuje jeden z pięciu programów budowania kultury inkluzywnej dotyczący wspierania kobiet na produkcji. Dodatkowo to dzisiejsze wydarzenie zebrało przedstawicieli i przedstawicielek firm przemysłowych z całej Polski po to, aby dzielić się wiedzą i budować dobre przykłady i dobre rozwiązania, aby wspierać kobiety na produkcji.
W firmie Mondelez bardzo podobało mi się podejście do rozwoju pracowników oraz podejście do koncepcji autonomicznych zespołów. To się po prostu czuje, że to nie jest tylko hasło, ale zespoły są wręcz tak przygotowane i tak zorganizowane, że mogą być w pełni autonomiczne, również dzięki różnorodności.
Niewątpliwie jest to ogromna inspiracja zobaczyć, jak w tak dużym zakładzie pracy, tak bardzo zmechanizowanym, tak bardzo nowoczesnym, tak wiele kobiet pełni funkcje, które co do zasady moglibyśmy myśleć, że są przypisane do mężczyzn, gdzie zajmują się sprawami technicznymi. Jak prosto można je tego nauczyć. Wystarczy odrobinę zachęty i to na pewno będzie taką inspiracją, którą zabiorę ze sobą do Carlsberga.
Otwarcie się stanowisk technicznych dla kobiet jest bardzo ważne dla nich, bo są to nowe stanowiska, nowe możliwości rozwoju kariery. Też z punktu widzenia biznesowego jest super istotne, bo po prostu tych stanowisk nam brakuje. Więc z wszystkich kierunków są tu tylko benefity.